Wiedział, co mówi, mówiąc o najważniejszym dla niego oczywiście zdaniu w Biblii. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Dlaczego nie kochamy drugiego? Bo nie kochamy siebie. Żeby siebie pokochać, najpierw siebie trzeba poznać. Biblijnie poznanie równa się miłość. Na tyle będę w stanie kochać, na ile znam. Jezus też bardzo prosto to wyraża. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Tak jak siebie pokochasz, tak będziesz kochał drugiego, ani grama więcej. Poznawanie siebie, tej prawdy o sobie. Potrzebujemy relacji z drugim człowiekiem, bo drugi człowiek objawia tą prawdę o tobie. Więc popatrzeć na relacje, jakie buduje z ludźmi. Nie analizować drugiego człowieka. Nieraz mówimy, nie da się go kochać, nie da się mu przebaczyć, nie? Bo on jest taki, bo ktoś tam, nie da się być do niego cierpliwym. To ty nie jesteś cierpliwym. To ty masz w sobie złość. Ten drugi człowiek to tylko obnaża. Wyobraź sobie teraz tego człowieka, którego najbardziej nie lubisz, który najbardziej cię denerwuje. Masz? Okej. Ten człowiek jest twoim prorokiem. Bóg przez niego przekazuje ci prawdę o tobie.